Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
W trójkącie prostokątnym dane są kąty ostre alfa i beta. Wtedy cosinus alfa plus sinus beta przez cosinus alfa równa się. Zobaczmy, mamy tak, naprawdę to jest cosinus 41 stopni dodać sinus 49 stopni przez cosinus 41 stopni. Po podstawieniu za alfa 41 i za beta 49. My musimy wiedzieć ze wzorów redukcyjnych, że sinus alfa to jest inaczej cosinus 90 minus alfa. To jest w tablicy we wzorach redukcyjnych. Czyli sinus 49 stopni to jest inaczej cosinus 90 stopni odjąć 49 stopni, czyli to jest cosinus 41 stopni. Czyli sinus 49 to jest cosinus 41. Zatem mamy cosinus 41 stopni dodać cosinus 41 stopni przez cosinus 41 stopni. My już tutaj widzimy dwa cosinusy 41 stopni przez cosinus 41 stopni. Dwa cosinusy przez cosinus się skraca i zostaje nam 2, czyli odpowiedź D.